Wszystkich bardzo serdecznie. Sara już przywitała, także ja jeszcze też witam gości, witam osoby, które są pierwszy raz. Każdego bardzo, bardzo gorąco. Słuchajcie, dzisiaj będziemy mieli chrzest, tak więc kilka słów na temat chrztu. I wierzę to, że to, co będę mówił, słuchajcie, to jest dla osób, które będą ochrzczone lub osób, które myślą o tym, żeby się ochrzcić, ale również dla osób, które są już ochrzczone i które może się ochrzciły dawno, dawno temu. Okay? Słuchajcie, tytuł takiego krótkiego kazanka, które chcę powiedzieć, jest bardzo biblijny i zaraz wam to udowodnię. W jakim zatem chrzcie zostaliście zanurzeni? Taki jest tytuł i zaraz do tego dojdę. Słuchajcie, także przejdę od razu do sedna, bo chciałbym, abyśmy tą podróż naszą rozpoczęli od tego miejsca, kiedy pierwszy Kościół powstawał, w Dziejach Apostolskich, tak? Kiedy czytamy w Biblii, jak ten pierwszy Kościół powstawał i żebyśmy tym tropem poszli do sedna tego, co będę mówił tutaj, ok? W pewnym sensie to, o czym będę mówić na początku, jest takim odzwierciedleniem tego, co tutaj się będzie działo i w pewnym sensie te rzeczy, które będę mówić, dotyczą sytuacji, w której teraz jesteśmy, tak? Czyli sytuacji chrztu. Także ten temat jest jak najbardziej aktualny. Słuchajcie, przejdziemy od razu do Biblii, ok? Dzieje apostolskie 18 rozdział, to jest Nowy Testament. Mamy taką sytuację króciutką, słuchajcie. 18 rozdział 24, 25. Historyjka. Tymczasem do Efezu przybył pewien Żyd. Miał na imię Apolos i pochodził z Aleksandrii. Był człowiekiem wymownym oraz biegłym w pismach. Obeznany był też z drogą Pana i z żarem z głębi ducha przemawiał i dobrze uczył o tym, co dotyczyło Jezusa. Wiedział jednak tylko o chrzcie Janowym, słuchajcie. I tu się zaczyna cała akcja, tak? Jak czytamy, Apollos był świetnym mówcą, świetnie wykładał teologię, znał pisma Starego Przymierza, czyli Starego Testamentu, dokładnie je potrafił objaśniać, rozjaśniać, tak? Ale było pewne ograniczenie. To ograniczenie polegało na tym, że on wiedział jednak tylko o chrzcie Janowym. Apollos przyjął chrzest Jana Chrzciciela i wierzył w Jezusa jako Syna Bożego, okej? To wiemy o tym, który umarł za nasze grzechy i zmartwychwstał po to, aby dać nam życie, okej? Czyli było więc oczywiste, że przyjął Boże przebaczenie, że on był świadomym wierzącym, tak? Oddał swoje życie Jezusowi, nauczał o Jezusie i był prawdziwym chrześcijaninem. Nie wiedział jednak o chrzcie wodnym w Jezusie Chrystusie. Jego wiedza dotyczyła, tak jak powiedziałem, tylko chrztu Janowego. I podobną sytuację, słuchajcie, widzimy kilka wersetów dalej. Znowuż dzieje apostolskie, czyli powstaje Kościół, cała sytuacja się nakręca, dynamika jest potężna i tutaj jest 19 rozdział, przeskakujemy dalej od 1 do 5. I słuchajcie, znowuż ten Apollos tutaj się nam wdarł. Właśnie gdy Apollos przebywał w Koryncie, Paweł przeszedł obszary wyżynne i przybył do Efezu. Tam spotkał jakichś uczniów i zapytał, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdy uwierzyliście? A oni mu na to, nawet nie słyszeliśmy, że jest Duch Święty. Zapytał więc, w jakim zatem chrzcie zostaliście zanurzeni? Czyli tytuł naszego kazania. Odpowiedzieli mu, w chrzcie Jana. Idziemy teraz dalej, chyba tam jest jeszcze. Wtedy Paweł wyjaśnił, Jan, czyli Jan Chrzciciel, zanurzał w chrzcie opamiętania i powtarzał ludowi, że ma uwierzyć w tego, który idzie za nim, to jest w Jezusa. Gdy to usłyszeli, przyjęli chrzest w imię Pana Jezusa. Popatrzcie, czy uczniów, których spotkał Paweł, można nazwać chrześcijanami? W czytanym fragmencie nazwani oni są uczniami, tak? Oni są nazwani tam uczniami, czyli naśladowcami. Ten, kto był nazwany w Biblii uczniem, był naśladowcą Jezusa, czyli określa się ich w dziejach apostolskich jako pierwszych chrześcijan, okej? Poza tym Paweł zwraca się do nich jak do ludzi wierzących, tak? Którzy wierzyli w Jezusa. Jedynym, słuchajcie, jedyne wyzwanie stanowiło w tym ich błędne zrozumienie chrztu, o którym nauczał Jezus swoich uczniów, tak? To dlatego Pan Jezus, to dlatego Paweł zadał im to kluczowe pytanie. W jakim zatem chrzcie zostaliście zanurzeni?
To dlatego chciałbym, abyśmy dla tych, którzy się ochrzcili i dla tych, którzy się ochrzczą, żebyśmy zadali sobie dzisiaj to pytanie, w jakim chrzcie zostałeś zanurzony? Kiedy zapytasz przeciętnego Polaka, czy został ochrzczony, jak się może okazać, większość powie, no tak, no tak, przecież ja byłem ochrzczony w dzieciństwie. Na sposób, w jaki w naszym kraju opisuje się chrzest. Ja również, słuchajcie, jako kilkumiesięczne dziecko byłem ochrzczony. Może bardziej precyzyjnie by było, gdybym powiedział, że byłem pokropiony wodą, okej, to jest bardziej takie precyzyjne, przez księdza według obrządku chrztu w kościele katolickim, okej? Jaki zatem to był chrzest? Mógłbym sobie teraz zadać pytanie. Mógłby mi Paweł zadać to pytanie. Krzysiek, to jaki to był chrzest? Te pytanie, które zadał uczniom. Czy był to chrzest na podstawie mojej wiary w Jezusa Chrystusa jako Pana i Zbawiciela? Czy może był to chrzest na podstawie wiary moich rodziców? Czy był to świadomy chrzest? Czy była to moja decyzja? Pewnie dzisiaj zapytałby mnie apostoł Paweł, czy to ty zdecydowałeś się na ten chrzest? Tak jak zapytał uczniów Jana Chrzciciela. Czy był to ten chrzest? Możemy się zapytać dalej, do którego zachęcał Jezus, mówiąc w Ewangelii Mateusza 28, 19. Posłuchajcie tego, co Jezus mówił. Idźcie więc i pozyskujcie uczniów pośród wszystkich narodów, chrzcijcie ich w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego i uczcie przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż po kres tego wieku. Czy mając rok życia byłem świadomym uczniem Pana Jezusa? No chyba nie, słuchajcie, no chyba nie. Możemy więc powiedzieć, że byłem pobłogosławiony, ok? Możemy powiedzieć, że pomodlono się o mnie. Możemy powiedzieć, że moi rodzice mnie przynieśli do kościoła i ksiądz się o mnie pomodlił. Ale to nie był ten chrzest, o którym mówił Pan Jezus, ok? I tak jak uczniowie Jana Chrzciciela nie do końca rozumieli, słuchajcie, nie do końca rozumieli, czym jest chrzest w Jezusie Chrystusie, podobnie było ze mną. Nie byłem nigdy ochrzczony jako świadomy, jako ten, który na podstawie mojej wiary wyznaje, że wierzy w Zbawiciela. Jak więc widzimy, słuchajcie, niewłaściwe rozumowanie, czym jest chrzest w Jezusie Chrystusie, zdarzył się już w czasach powstawania pierwszego Kościoła, jak i teraz, kiedy Kościół jest na całym świecie. Już wtedy ludzie mieli troszeczkę zamieszania w tym i nie rozumieli tego do końca. Jeżeli nie jesteś ochrzczony, tylko byłeś pobłogosławiony jako dziecko, zadaj sobie teraz pytanie, albo może to pytanie powinien zadać tobie apostoł Paweł. W jakim zatem chrzcie zostałeś zanurzony?
W jakim zatem chrzcie zostałeś zanurzony? Pismo Święte jasno i klarownie pokazuje nam, że poprzez umieszczone tam przykłady chrzest wodny jest zawsze, ale to zawsze decyzją świadomą. Tego nie podejmuje ktoś za ciebie, to ty wybierasz. To następstwo, to konsekwencja świadomej wiary w Jezusa Chrystusa, Pana i Zbawiciela. Wszystko, co robią chrześcijanie, musi wynikać z wiary. Podejście do chrztu musi również wynikać z wiary. Czym więc jest chrzest biblijny? Wodny chrzest biblijny. Słuchajcie, większość z was wie, powtórzę tylko, używane w Nowym Testamencie greckie słowo baptizmo oznacza zanurzenie ciała, tak? Czyli zanurzenie, zaraz wskoczę i się zanurzę, żeby podać przykład. Chrzest to zanurzenie w śmierci Jezusa Chrystusa, pogrzebanie grzesznego życia i wskrzeszenie w nim nowego życia. Chrzest wodny przyjęty z wiarą daje nowe życie w Panu Jezusie Chrystusie. Z wiarą daje nowe życie. Chrzest w Biblii to pogrzeb naszego starego, możemy powiedzieć brudnego, grzesznego ciała oraz życia. To duchowa śmierć, możemy powiedzieć, podległego grzechowi ciała. To zamiana. Ochrzczony dostaje zupełnie nową tożsamość. Staje się kimś nowym, jako Boże stworzenie, jako dziedzic Królestwa Bożego. Wkracza, możemy powiedzieć, do Królestwa Bożego. Wszelki grzech, wszelkie przekleństwo, wszelkie zło, które gdzieś było na tobie, jest łamane w tym momencie poprzez chrzest, tak? Poprzez zanurzenie. Dotyczy to człowieka starego. Wszystko, tak jak Jezus został przybity do krzyża w tym momencie, wszelkie przekleństwo, które zostało na ciebie zesłane, jest przybite do krzyża. Chrzest przez zanurzenie w wodzie jest również przebaczeniem, przyobleczeniem, możemy powiedzieć, w Jezusie Chrystusie. Ty z Nim umierasz i zmartwychwstajesz. Ty się przyoblekasz w Chrystusa. Wiecie, to jest trudne czasami do wytłumaczenia. Ważne jest to, że chrzest to nie jest symbol. To nie jest symbol, słuchajcie. To nie jest pusta tradycja. To nie jest obrządek. To jest żywe, tak? Główną istotą i celem chrztu jest publiczne wyznanie wiary, że ty wierzysz w Pana Jezusa i On ciebie przyjmuje, tak? Ale to nie jest jakieś świadectwo. To nie jest tak, jak powiedziałem, to nie jest symbol. Chrzest jest dla nas. Chrzest jest dla ciebie. Chrzest nie jest dla Kościoła. Chrzest nie jest dla Pana Boga. Chrzest jest dla ciebie. To ty z Nim umierasz. To jest twój wybór. To jest twoja wiara w Jezusa Chrystusa. On cię nie może do tego zmusić. Chrzest wodny przeprowadzony we właściwy biblijny sposób to wielkie duchowe wydarzenie. Chrzest ma moc.
Bez zatopienia tego starego życia w chrzcie nie możemy być do końca wolni od grzechu. Ktoś kiedyś powiedział. Bez zatopienia tego starego życia w chrzcie nie możemy być wolni do końca od grzechu. Po chrzcie natomiast możemy doświadczyć łaski wolności od grzechu i faktycznej możliwości go zaprzestania. Wiecie, ja nie potrafię tego nawet opisać słowami. Nie potrafię tego przedstawić, ale naprawdę w momencie, kiedy ja zostałem ochrzczony, w moim życiu bardzo dużo się zmieniło. Na lepsze, na zdecydowanie lepsze. I to nie dzięki mojemu samozaparciu, to nie dzięki temu, że wiecie, coś sobie wyobraziłem albo jakieś psychologiczne sztuczki zostały zastosowane. Nie, to jest dzięki Bożej mocy, dzięki Bożej łasce. Ewangelia ma moc. Wiecie, ja już nie chciałem robić rzeczy, które robiłem wcześniej. I to samo przyszło, tak? To nie było tak, że o kurczę, no nie wiem, no nie wiem, nie wiem. Nie, wiecie, po prostu to naprawdę w tym jest moc. To nie jest obrządek. Nie chciałem popełniać błędów, które popełniałem wcześniej. Po prostu nie chciałem już robić tego, co mi się wydawało, że było fajne. Byłem obojętny na te rzeczy. Pewne rzeczy zobojętniały mi. Wydały mi się błahe, nudne, niepotrzebne, zbyteczne dzięki mocy Jezusa Chrystusa. Zostałem zupełnie uzdrowiony z wielu bzdur, które dotyczyły mojego życia, a które miały na mnie naprawdę duży wpływ. To jest moc wiary, to jest moc chrztu. Wiecie, w liście do Kolosan w drugim rozdziale czytamy coś bardzo fajnego. List do Kolosan 2, 11, 12. Popatrzcie. W Nim, w Chrystusie, dokonało się wasze obrzezanie, lecz nie takie, jakie znamy z praktyk ludzkich. Było to obrzezanie Chrystusowe. Miało miejsce, gdy pozbyliście się swojej cielesności, jako pogrzebani wraz z Nim w chrzcie i w chrzcie razem z Nim ożywieni przez wiarę pochodzącą z działania Boga, który wzbudził Chrystusa z martwych. To przez chrzest pozbywam się swojej cielesności, grzechu, swoich grzesznych pragnień, tego, co mnie ogranicza, tego, co mnie zabija. W tej niewidzialnej duchowej rzeczywistości, o której powiedziałem podczas chrztu, ty łączysz się z Chrystusem. Ty łączysz się w jedność, ty łączysz się w Jego śmierć na krzyżu przez zanurzenie w wodzie, tak jak to powiedziałem, i przez Jego zmartwychwstanie, podczas gdy jesteś wynurzany z wody. Czyli kiedy się zanurzasz, ty łączysz się z Chrystusem i to ma duchowy wymiar. To nie jest symbol, powtarzam, to nie jest jakaś praktyka dziwna, to jest biblijne. Ty łączysz się z Chrystusem i kiedy jesteś wynurzany, to jest czas, kiedy zmartwychwstanie przychodzi, kiedy ty po prostu stajesz się na nowo odrodzony w Chrystusie. Biblijnie więc mówiąc, jesteś przyobleczony w Niego.
i włączony do Jego ciała. To nie jest rytuał, to nie jest coś, co ty robisz dla jakiejś organizacji, to nie jest jakieś tylko tam świadectwo, to jest coś, co ma moc do uwolnienia grzechu, przekleństwa, które może być nad twoim życiem. List do Rzymian, wspaniały werset, słuchajcie. Długi, będę go czytał powoli, bo myślę, że jest bardzo ważny. To, co mówię, to jest tutaj napisane. Czy nie wiecie? Czy nie wiecie? Czy nie wiecie wszyscy? Czy nie wiecie? Czy nie wiecie, Kościele, że my wszyscy ochrzczeni w Chrystusa Jezusa zostaliśmy zanurzeni w Jego śmierć? Wiecie, to jest takie pytanie, czy wy o tym nie wiecie? Czy wy już o tym zapomnieliście? Czy wy o tym zapominacie? A zatem za sprawą chrztu zostaliśmy pogrzebani wraz z Nim w śmierć, abyśmy wzorem Chrystusa, który został wzbudzony z martwych przez chwałę Ojca, my również prowadzili nowe życie. To jest nowe życie. Bo jeśli jesteśmy złączeni w Nim, w podobieństwo Jego śmierci, tym bardziej będziemy w zmartwychwstaniu, wiedząc, że nasz stary człowiek został razem z Nim ukrzyżowany, aby grzeszne ciało zostało zniszczone i abyśmy już dłużej nie byli zniewoleni przez grzech. Abyśmy już dłużej nie byli zniewoleni przez grzech. Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Jeśli zaś umarliśmy z Chrystusem, wierzymy też, że z Nim żyć będziemy. Koniec, kropka, amen. Jesteś ochrzczony, żyjesz z Chrystusem. To jest nowe życie, mówi apostoł Paweł. To jest nowe życie. Patrzcie, co on tutaj powiedział. Czy nie wiecie? Czy zapomnieliście o tym? Czy już tego nie pamiętacie, że my wszyscy jesteśmy ochrzczeni w Chrystusie? Czy już tak łatwo o tym zapominamy? Kto bowiem umarł, stał się wolny od grzechu. Popatrzcie, inne tłumaczenie jest jeszcze lepsze. To jest taki mocny werset, to są takie mocne słowa. W tym innym tłumaczeniu czytamy, czy nie rozumiecie tego, że gdy przyjmując chrzest, utożsamiliśmy się z Chrystusem Jezusem, zjednoczyliśmy się z Nim również w Jego śmierci. Przez chrzest zostaliśmy razem z Nim pogrzebani, zanurzając się w Jego śmierci. A skoro Bóg Ojciec swoją potężną mocą wzbudził Jezusa do życia, to również my powinniśmy żyć nowym życiem. To również my powinniśmy żyć nowym życiem. Skoro zostaliśmy złączeni z Jezusem w śmierci, to będziemy z Nim złączeni również w zmartwychwstaniu. Pamiętajmy o tym. On mówi, pamiętajmy o tym, że nasze dawne życie zostało wraz z Jezusem przybite do krzyża, a nasza grzeszna natura została obezwładniona, abyśmy już nie służyli grzechowi. Kto umiera, staje się wolny od grzechu. To jest niesamowite. Umierasz i stajesz się wolny od grzechu. Skoro więc umarliśmy z Chrystusem, to wierzymy, że razem z Nim będziemy żyli. Niesamowite. Moment chrztu to, jak czytamy, moment, kiedy nasze życie staje się całkowite zanurzone w Chrystusie. Jesteśmy całkowicie, całkowicie otoczeni, przesiąknięci przez Ducha Chrystusowego. Nie ma ani jednej cząstki, do której Chrystus nie ma dostępu. Jesteś otoczony Jego obecnością. To jest ten moment chrztu. W Biblii czytamy, że w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Czytając, słuchajcie, to wczoraj wieczorem, dzisiaj rano, ja po prostu, mi to Bóg objawiał w ten sposób, że ja jestem w Chrystusie. Weź te słowa i przeczytaj sobie, ty jesteś w tym momencie z Chrystusem. Nagle uświadamiam sobie po raz milionowy w moim życiu, o czym tak często zapominam, że ja jestem w Nim i On jest we mnie. Moje życie jest zupełnie inne. Ja jestem w Nim w duchowej rzeczywistości. To nie jestem ja, to Chrystus, który zamieszkał we mnie, a ja w Nim. Jesteśmy całkowicie otoczeni i przesiąknięci przez Ducha Świętego. Słuchajcie, tak więc kto może być ochrzczony? Kto może być ochrzczony? Zadajmy sobie to pytanie. 1,80 m wzrostu, błękitne oczy i ani jeden grzech nie popełniony. Łatwe, prawda? Każdy, Biblia mówi, każdy, powtórzę, każdy, kto jest nowonarodzony. Zanim zostaniemy ochrzczeni, musimy uświadomić sobie, że jesteśmy grzesznikami potrzebującymi ratunku. Potrzebującymi ratunku, Zbawiciela. I to nie jest chyba trudne, bo każdy z nas jest świadomy tego, że jest grzesznikiem. Każdy z nas jest świadomy, że popełnia błędy. Wystarczy więc tylko przyznać się do tego. To czasami bywa trudne, że nie jestem doskonały. W Nowym Testamencie nie znajdujemy innych warunków. Przyznaj się do tego, że nie jesteś doskonały. Musimy także uwierzyć, że Chrystus zmarł na krzyżu, aby zapłacić bardzo wysoką cenę za nasze grzechy. Że został pochowany i zmartwychwstał, aby zapewnić nam miejsce w niebie. Kiedy więc zwracamy się do Jezusa, prosząc Go o wybaczenie naszych grzechów, aby był naszym Panem i Zbawicielem, doświadczamy nowonarodzenia. My to mówimy, że my się na nowo rodzimy dzięki mocy Ducha Świętego. Otrzymujemy wsparcie, pewność wiecznego zbawienia. I to jest ten moment, kiedy my możemy być ochrzczeni. Kiedy Biblia mówi, że ty jesteś gotowy. Byłem niedoskonały, popełniałem błędy, nie wierzyłem w Jezusa, potrzebuję Jego natychmiastowej pomocy, sam siebie nie uratuję, potrzebuję Zbawiciela, możesz się ochrzcić. Takie to jest proste. Takie to jest proste. A świat to tak komplikuje, a my czasami to tak komplikujemy.
Niepotrzebnie to komplikujemy. Czasami myślimy, że nie jesteśmy godni do chrztu, że to jest tylko dla wybranych, że On jest lepszy niż ja. Ja jeszcze nie mogę, ja jeszcze muszę 3 miesiące się modlić, ja jeszcze muszę to, jeszcze muszę tamto. Nie, nie, nic nie musisz. Jesteś gotowy, uznałeś Go za swojego Zbawiciela. Jesteś gotowa, jesteś gotowy. Albo wmawiamy sobie coś innego, że jesteśmy doskonali, że sami sobie poradzimy. Ja właśnie byłem takim, można powiedzieć, zakompleksionym bucem. Ja byłem kimś takim, kto mówił zawsze, ja sobie sam poradzę, ja nie potrzebuję Boga w moim życiu. Aż przyszedł moment totalnej katastrofy. Pycha była moją tragiczną drogą, kiedy wierzyłem tylko w siebie. Daj więc się ochrzcić. Pozwól, aby Bóg dał tobie siłę panować nad grzechem i zacznij żyć pełną życia w Chrystusie. Prawdziwe życie zaczyna się po chrzcie. Ja tego doświadczyłem i nie zamieniłbym tego za żadne pieniądze, słuchajcie. Niech nikt mi nie mówi, że wiodłem piękne życie przed chrztem, bo dobrze wiem, jakie życie wiodłem przed chrztem. Chcę więc dziś powiedzieć do tych wszystkich z was, którzy będą się chrzcić, że to jest najlepsza życiowa decyzja. Mówię to świadomie. Mówię to świadomie, bo sam tego doświadczyłem. To była najlepsza życiowa decyzja. Zaczynacie nową, wspaniałą podróż z Panem Jezusem. I wierzę, słuchajcie, wierzę w to i sam tego doświadczam, że ta przygoda dopiero się zaczyna. To się dopiero zaczyna. To jest początek. Zapnijcie mocno pasy, bo będzie naprawdę fajnie. Panie Jezu, ja dziękuję Ci za ten czas. Ja dziękuję Ci za ten moment. Ja dziękuję Ci, że chrzest w Jezusie Chrystusie to nie jest tradycja, to nie jest religia, to nie jest jakieś tradycyjne wydarzenie, ale to jest żywe, bo Ty jesteś tu obecny, bo Twój Duch jest tu obecny na tym miejscu, Jezu Chryste. Dlatego dziękuję Ci, że możemy umierać razem z Tobą i być wskrzeszeni do życia wiecznego. Dziękuję Ci za to, że to w Tobie jest moc do przezwyciężenia wszelkiego grzechu, wszelkiego zła, wszelkiego przekleństwa, które diabeł chce na nas zesłać. Dziękuję Ci za to, że w Twojej krwi jest oczyszczenie dla każdego, dla każdego, który wyzna, że Jezus Chrystus jest Panem. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że możemy być chrzczeni w Tobie i że zmartwychwstanie jest żywe, bo my wiecznie będziemy razem z Tobą. Dziękuję Ci za to, że Duch Święty w nas mieszka, że znamy prawdę, że jesteśmy wyzwoleni, że jesteśmy przygotowani, aby iść z Tobą. Dziękuję Ci za to, Jezu Chryste, że ten chrzest dla tych wszystkich osób to jest początek, to jest wspaniały początek nowego życia.
Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że Ty nam dałeś to nowe życie, że nie musimy już być podlegli pod grzech, że grzech nie ma siły nad nami. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za to, że możemy być wolni, szczęśliwi, radośni dzięki Tobie, dzięki temu, co Ty uczyniłeś za nas na krzyżu. Bądź wywyższony, Jezu Chryste. Niech Twoje imię, to, co uczyniłeś dla nas, będzie wywyższone. Amen. Amen.